Czekamy na dzieci z gminy Szczecinek do tak pięknego miejsca, jakim jest nasz żłobek, Bajkowy Las. A dlaczego Bajkowy Las? Wiadomo, las się kojarzy z harmonią, z bezpieczeństwem i takie miejsce właśnie chcemy stworzyć dla naszych dzieci. Będą te miejsce tworzyć ludzie, którzy mają pasję do zajmowania się z dziećmi. Są to osoby doświadczone, z wielkim sercem i mam nadzieję, że nasze dzieci, które będą tu przychodzić i czerpać radość z pobytu w tym miejscu, e, będą rozwijać się harmonijnie, a nad tym będzie czuwać odpowiednia kadra specjalistów, e, dla których e, nie będzie to też łatwa praca, bo to praca z małymi dziećmi, ale ci specjaliści są przygotowani do pracy z małymi dziećmi. Będzie to neurologopeda, będzie fizjoterapeuta, pielęgniarka, psycholog i oczywiście opiekunowi, opiekunowie z wielkim sercem dla dzieci.
Obecnie trwa rekrutacja. Szukamy trzydziestu czworo dzieci. Taki mamy zamiar pomieścić, jeżeli chodzi o objętość, tak, pomieszczenie. Mamy, tak jak widać, dwie sale, także będzie sala dla dzieci dwuletnich i trzyletnich. Przyjmujemy dzieci od dwudziestego tygodnia życia, tak jak tutaj pani Bogusia wspomniała, z terenu, głównie z terenu gminy Szczecinek, ale jeżeli będą jeszcze wolne miejsca, tak, i nie zgłoszą się odpowiednia ilość dzieci, to wtedy będzie możliwość, żeby inne dzieci z terenu Szczecinka lub innego też były tutaj zapisane, jak najbardziej brały udział i mogły być w tym żłobku.
Można powiedzieć, że czekaliśmy, czekaliśmy, w końcu się doczekaliśmy. No pierwotnie mieliśmy taki plan, żeby rozpocząć jesienią ubiegłego roku, jednak w związku z tym, że się pojawiła możliwość uzyskania dodatkowego dofinansowania na dodatkowe wyposażenie, a jak widać i te pomieszczenia wewnątrz i plac zabaw na zewnątrz naprawdę można powiedzieć jest na bogato. Skorzystaliśmy z dodatkowego tego dofinansowania. No i troszkę dlatego czas rozpoczęcia się się przedłużył. Całkowity koszt to jest niemal dwa i pół miliona złotych, dwa miliony czterysta tam nieco ponad to są, to jest dofinansowanie z Krajowego Planu Odbudowy, pozostała kwota to są nasze środki, środki własne. Tak, jesteśmy, jesteśmy gotowi. Rekrutacja już się rozpoczęła, serdecznie zapraszamy. Jak widać, zaplecze, zaplecze, wyposażenie mamy doskonałe. Kadrę, tak jak pani Bogusława powiedziała, również mamy doświadczoną, doświadczoną i też kadrę, która, która nie, roz, nie rozpoczyna, tylko też już prowadzi, prowadzi tego typu Przedszkole czy, czy żłobek, także kadra jest doświadczona. Serdecznie, serdecznie zapraszamy do zapisywania się. Chciałbym również jeszcze zachęcić tutaj Państwa wszystkich zainteresowanych do kontaktu z nami, z gminą. Jeśli ktoś by chciał z rodziców ewentualnie przyjechać i zobaczyć na żywo te warunki tutaj, to zachęcamy do kontaktu z gminą i, i, i na pewno tutaj przywieziemy, przyprowadzimy i pozwolimy, pozwolimy obejrzeć. Planujemy również taki yy, dzień otwarty na trzynastego czerwca, gdzie już serdecznie zapraszamy wszystkich chętnych do obejrzenia naszego, na naszego żłobka i mam nadzieję, że tak jak żeśmy założyli pierwszego sierpnia, ruszamy.